Zakończył się turniej oldbojów i mamy oficjalne wyniki. Poziom był tak wysoki, że zastanawiałem się, co się dzieje, że jest aż tak wysoki.
Nagłośnienie lepsze.
Piąte miejsce ze zdobywcą jednego punktu i pięciu bramek i czternastu straconych zdobył Włókniarz Chełmsko Śląskie. Brawo!
Brawo, ekstra. Pojechali, pojechali.
Nie ma.
Walka była o podium, ponieważ czwarte miejsce gorszą różnicą bramek, cztery punkty, cztery strzelone bramki, siedem straconych, zajął Kwarc Pisarzowice. Czwarte miejsce.
Super chłopaki, super.
Trzecie miejsce, cztery punkty, osiem do ośmiu, zajęli gospodarze dzisiejszego turnieju, Olimpia Kamienna Góra.
Czekajcie, stańcie jeszcze, stańcie jeszcze.
Szara, chodź.
Piąte miejsce dla Włókniarza Chełmsko-Śląskie. I walka o zwycięstwo było bardzo zacięta. Drugie miejsce zajęli nasi goście z Dzierżoniowa, osiem punktów, dziewięć do pięciu bramka.
Brawo! Drugie? Już piękny? Piękny wynik. Niesamowite.
Stańcie, panowie, stańcie.
A?
Dzięki.
I jak to mówią, zwycięzca może być tylko jeden. I jest to zwycięzca z Przedwojowa, Czarni Przedwojów, dziesięć punktów, trzynaście bramek strzelonych, tylko cztery stracone.
Moment.
Fałszywy, zapłaciłem za paliwo.
Moment.
I proszę jeszcze o zabranie głosu pana burmistrza Kamiennej Góry. Aha, strzelcy. Przepraszam. Jeszcze najlepszym strzelcem turnieju jest dwóch najlepszych strzelców turnieju, proszę.
Zapraszamy dwóch. Sobolewski Lesław, Lechia Dzierżoniów.
Sob- Lesław Sobolewski, Lechia Dzierżoniów i Sebastian Wójtowicz, Czarni Przedwojów. Po siedem bramek chłopaki nastrzelali.
Andrzej, zrób mi zdjęcie.
Chodźcie, wszyscy stańcie.
A, pa, a panie nie chcą z nami? Zapraszamy panie! Zapraszamy. Zapraszamy. Pani burmistrzowa? Nie?
I bardzo proszę o zabranie słowa pana burmistrza.
Dziękuję.
Gratuluję zwycięzcom, ale też dziękuję wszystkim uczestnikom. Daliście tutaj naprawdę popis wielkiej siły i determinacji w tym upale grając i naprawdę strzelając tyle goli. Serdecznie dziękuję i oczywiście zapraszam za rok. Mam nadzieję, że przy tak pięknej pogodzie znowu się spotkamy, żeby kolejną rocznicę i kolejny memoriał Adama Blicharskiego razem po prostu obchodzić. Dziękuję wszystkim serdecznie i organizatorom też. A potem, jak słyszałem, jest mecz Górnika, tak? No, ja już pewnie nie będę na tym meczu, ale życzę wygranej naszej drużynie. Dziękuję serdecznie.